Nie lubię mrówek. A, co to? A, budzik. Czyli trzeba wstawać. Gdzie ten telefon? Okej, wyłączę go. O, co jest? Ech, znów się gdzieś zapodział. Jest, tylko dlaczego pod pościelą? Och, nie cierpię wstawać. I znów zgubiłam telefon. E? Skąd on się tu wziął? Codziennie to samo. Hmm, fajnie by było, gdyby tu sobie stał. Może jakoś temu zaradzę. Wezmę tylko długopis trzy D. Narysuję takie linie. I teraz kratkę. Dobra, wygląda trochę jak gofr. Teraz czas na drugi kolor. Ta kratka będzie nieco mniejsza. Okej, gotowe. I następny kolor. I znów będzie mniejsza. Teraz trzeba to złożyć. Oto wszystkie części. Okej, przetestujmy ten wynalazek. Pasuje idealnie. I nawet telefon się mieści. O, kolejny dzień. I telefon na swoim miejscu. Muszę tu posprzątać. Hmm, zaraz, zaraz. O nie, co to za bałagan? Sprawdzę pudełko na biżuterię. O, tak jak myślałam. Muszę to jakoś rozplątać. Hej! Co tam? Do bani. Cała biżuteria mi się poplątała. Nie zazdroszczę. Ale dotrzymam ci towarzystwa. Potrzymaj tak rękę. Dzięki. Zawieszę ci to na palcach. Wow, sporo masz tej biżuterii. Przyda ci się coś, co pomoże ci utrzymać porządek. Długopis trzy D. Narysuję taki owal i dodam kolejne warstwy na górze. Tam i z powrotem. Okej, teraz kilka kółek na górze. W podobny sposób. Nie przestawajcie. Super, pierwszy gotowy. Teraz pora na drugi. Okej, i ostatni palec skończony. Wow, fajnie mi to wyszło. Patrz, co dla ciebie zrobiłam. Widzisz? Teraz będziesz miała porządek. Wow, ekstra! I wszystko się na niej zmieści. Ale zabawa. Od razu lepiej.
No tak, kluczyk. Skleroza. Hmm? Gdzie on jest? No tak, musi być w torebce. Gdzie go ja posiałam? To już nie jest śmieszne. Nie mogę go znaleźć. Zaraz, mam pewien pomysł. No to wchodzę. Zobaczmy. Paczka chipsów, książki. Muszę wejść głębiej. Tu jesteś, mam cię. Wreszcie. Sporo szukania jak na kluczyk. No i proszę, szafka wreszcie otwarta. Chwila, chyba mam lepszy pomysł. Mam długopis trzy D i przygotowany wzorek serca. Odrysuję kontur. Świetnie, teraz wypełniamy środek. To moja ulubiona część rysowania długopisem trzy D. Najbardziej lubię dłuższe pociągnięcia, bez pustych przestrzeni będzie jeszcze lepsze. I serduszko gotowe. Na koniec dodajemy kółko i przytwierdzamy długopisem. No i proszę, gotowe do użycia. Jest przeurocze. Nigdy więcej zgubionych kluczy. Choć wilk miał ostre zęby, miał także serce ze złota, a gdy księżniczka go pogłaskała, położył się u jej stóp. Od tej pory byli zawsze razem. Koniec. O, zasnęła. Przykryję ją. I cichutko wyjdę. O nie! Straszny hałas. Tylko się nie budź, tylko się nie budź. O, dalej śpi. Szlag. Zniszczyłam jej lalkę. Będzie załamana, gdy ją zobaczy. I co ja teraz zrobię? O, chyba już wiem co. Chodź, laleczko, musimy cię naprawić. Cała moja nadzieja w długopisie trzy D. Naprawdę się przyda. Spróbujemy narysować syrenie łuski, żeby ogon wyglądał jak prawdziwy. Teraz płetwy u dołu. Żółty będzie dobry na początek. Będzie więcej kolorów. Syrenka będzie piękna. No i proszę, kilka kosmetycznych detali i trochę żółtego na górze. Gotowe! Spójrzcie, jak uroczo wyszło. Myślę, że spodoba jej się nowa lalka. Przyznaję, że jestem z siebie dumna. Położę lalkę przy niej na poduszce. Słodkich snów! Drugie podejście. Wilk chce lody wiśniowe?
O, lekcja się zaczyna. Hmm, gdzie moje krzesło? O, tutaj, proszę pani. Tak, dziękuję. Zabierzmy się do oceniania. Gdzie długopis? Proszę. Może pani zacząć pisać. O, dziękuję. Hmm, przecież to nic nie ściera. Przyniosłam trochę wody, żeby było łatwiej. Nie zapomnijcie odrobić lekcji. Telefon! Nie! Uratowałam go. O, dziękuję. Możesz mi go oddać. Ale proszę pani, to się może kiedyś powtórzyć. Pomogę pani temu zapobiec. Proszę popatrzeć. Wezmę długopis trzy D i zacznę odrysowywać case'a. Wypełnię całą przestrzeń. Od góry do samego dołu. Jeszcze boki. W końcu te też są śliskie. I już! Nowiuśkie antypoślizgowe etui. Ojej. Dziękuję. Przepraszam, ktoś dzwoni. Sprawdźmy, czy faktycznie śpi. Ruszyła się. Muszę to wziąć i w nogi. Uff, o mały włos. Ej, patrz. Mam jej kosmetyki. Nie możemy ich użyć. Będzie na nas zła. Ech, ale z ciebie cykor. Ktoś tu będzie miał kłopoty. Tak, uwielbiam tę szminkę. Ojej, nożyczki? Muszę sobie podciąć włosy. Albo zrobię grzywkę. Obym równo obcięła. O nie, co ja zrobiłam? Aaaa! Ach, co jest? O kurczę, masakra. Hej, długopis trzy D. Zaraz ci pomogę. Muszę tylko odrysować taki kształt. I go wypełnić. W ten sposób. Gotowe? Okej, teraz obracamy. Naleję tu taką kroplę i skleję oba końce. O tak. I jedziemy dalej. Dodam kilka niebieskich kropek, ale nie za dużo. Skończyłam! Patrz, co dla ciebie zrobiłam. Proszę.
Pokażę ci. Widzisz? Trzymają twoją grzywkę. Wow, dziękuję. Ehem. Kto mi zabrał kosmetyczkę? To ona? Nie ja.